Pierwszy dobry rzut, drugi również dobry, trzeci, świetne, świetne wyłapanie, czwarty nieudany, uwaga, ostatnie kółko i walczyć dalej, pięć, żeby wyjść na prowadzenie. Proszę bardzo. Niestety nieudany. O właśnie, tak, takich właśnie rzutów oczekujemy. Świetnie. Brawo. I ostatni punkt. Jest, cztery punkty. Najlepiej we mnie, tak, brawo, no świetnie, świetnie. No, co jest, słuchajcie? Manewruj tym kijem. Słuchajcie, zero. Trzeci rzut. Świetny, trzeci punkt, no i uwaga, czy będzie prowadzenie w finale? Doskonale.
Jedna strona. Możemy oczy zamknąć, pomyśleć sobie o jakichś innych rzeczach, o tych nagrodach do wygrania. W drugą stronę. Elegancko. I teraz w dół. Nie przeginać do tyłu mocno, tylko do prosto. Do tyłu jest błędność. Tak jak na macie, abyśmy się na zapasy przygotowali. Prawo. Lewo. Słuchajcie, jeszcze sobie robimy, biegną wszyscy, spotykamy się. Łapki, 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 wszyscy, ręce, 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 razem, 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 razem i...
Halo, halo, czekajcie, czekajcie na mnie, słuchajcie, ja, ja mam takie hasło, słuchajcie, hasło jest, słuchajcie, hasło jest bardzo proste, czy, wygra, czy wygramy, czy przegramy, projekt Zima uwielbiamy.
i... No, chodź Gigi, będziemy krzyczeć, biegniemy, cały czas pracujemy, nóżki pracują. Ej, ej.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, start.
Czy wygramy, czy przegramy, projekt Zima, uwielbiamy!
Klasa baczność, klasa baczność. Spocznij. Kolejno. Odlicz, odlicz, odlicz.
Dziewięć.
Dziesięć, świetnie. Kochani, w tym momencie bardzo proszę. Ogólnie chodzi o to, kto się pomyli, odpada, zostaje jedna osoba i ta osoba wygrywa. Proste. Robimy symulację. Uwaga! Projekt. No właśnie, jak jest projekt?
Tak jest projekt.
<laughs> No, także ten. Zima. Projekt. Zima. Projekt. Projekt. No właśnie.